Zapraszam serdecznie.
Dziękuję.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu.
Pan Grzegorz Damięcki dzisiaj z nami będzie jeździł po mieście.
Zapinamy pasek.
Zapinamy pasek. Pan Pozytyw i rola w Belfrze, albo nie wiem, w Watasze, albo w Nielegalnych, tak średnio tam pozytywnie jest tam. Powiedziałbym, że kiedy dzisiaj jechałem na spotkanie z tobą, to zastanawiałem się, z kim się spotkam tak naprawdę, jaki ty jesteś w rzeczywistości.
Naprawdę, jaki jestem, nie wiem, no różnie z tym jest. To przeżywam pewnie tak jak wszyscy ludzie, którzy niestety starają się myśleć. Wcale nie pomaga żyć. Miewam góry i doły i jestem bardzo nierówny pod tym względem. Staram się myśleć pozytywnie o świecie, o ludziach. Bez przerwy rzeczywistość wprowadza mnie na ziemię i bez przerwy się muszę rodzić na nowo do tej swojej naiwności.
Jak wszedłem do pokoju z charakteryzacją przed nagraniem programu, Wolverhampton właśnie strzelało gola <laughs> i zaczęliśmy gadać o piłce. Powiedziałeś, że kiedy szedłeś do szkoły podstawowej, to wtedy Kazimierz Górski prowadził kadrę do trzeciego miejsca na świecie.
Tak.
To ciężko ci się odnaleźć jest w tych czasach późniejszych. Było, jest, no bo do tych pięknych chwil nie nawiązujemy. Była potem jeszcze kadra Piechniczka, przepraszam, oczywiście.
No tak, był jeszcze potem na szczęście był Adam Małysz, no, który zastąpił całą reprezentację Polski, prawda, swoimi skokami. Ale wracając do tego, no tak, no to reprezentacja Kazimierza Górskiego, to mógłbym pewnie z zamkniętymi oczami wymienić co najmniej 8 albo 9 zawodników z tej podstawowej jedenastki.
A z obecnej?
Z obecnej, oprócz dwóch, trzech nazwisk, pewnie nie, ale
Ale doczekaliśmy się, słuchaj, doczekaliśmy się życia w kraju, który wychował najlepszego piłkarza na świecie.
tak, niesamowite, tak, świetny jest, no, świetny, świetny gość, kurczę, naprawdę, jeszcze żeby miał wokół siebie takich majstrów jak on, no to byśmy byli.
Ostatnie pytanie. Czy myślisz, że piłkarze, tak jak aktorzy teatralni, też nasłuchują tych trybun, tego, że nie ma tego kontaktu? Bo jak mówiłeś o tej relacji widz, aktor na scenie, że wstrzymanie oddechu w tym samym momencie, ja mam wrażenie, że w trakcie meczu piłkarskiego podobnie może być na trybunach. Są achy i achy w tych samych momentach. To druga grupa społeczna, która cierpi na tym covidzie.
No ja myślę, że wszyscy ci, których praca polega trochę na tym odbijaniu się w takim lusterku większej społeczności, bardzo cierpią. To są zawody, które jakby wymagają gdzieś tam podziwu. Ja nie mówię o takiej, nie mówię o próżności, tylko że zawody artystyczne, które nie mają możliwości zderzenia się, sprawdzenia się właśnie z publicznością i na przykład upewnienia się, że aha, podążam we właściwym kierunku. Nie chodzi o pusty rechot, tylko że na przykład jest coś, że ludzie, nie wiem, przychodzą po przedstawieniu i mówią, wie pan co, nie chcę żyć tak jak ten bohater. Dziękuję panu za tę rolę, albo naprawdę miałem strasznego doła, rozbawił mnie pan do łez, na przykład. No to są takie rzeczy, które są takimi, dają pewną wymierność tego zawodu, mówią, w którym miejscu jesteśmy gdzieś tam, czy na przykład osiągnęliśmy w tym momencie to, co żeśmy sobie planowali. Myślę, że można to porównać do sportowców, którym doping na pewno dodaje skrzydeł, a takie puste stadiony, Jezus Maria, no to nie wiem, jak oni sobie dają radę na takich pustych stadionach.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Grzegorz Damięcki był moim i Państwa gościem.